Nadchodząca środa to dzień bez futra. Co roku właśnie tego dnia przeciwnicy futer tłumaczą, dlaczego nie powinniśmy nosić właśnie tych okryć, protestują, starają się, by w każdym z nas pojawiła się może jakaś wątpliwość. Wiele lat temu, gdy miałam futerko z jakichś tam darów w czasie stanu wojennego, przeszło to oczywiście przez różne ręce, miałam futerko z królika. I byłam we Francji i szłam w takiej małej miejscowości o, i, i, i w schronisku młodzieżowym i tam oprócz mnie tylko w tym schronisku młodzieżowym był wtedy taki człowiek, który sobie podróżował po Francji, nie miał stałego zajęcia. No i tak szliśmy nad brzeg oceanu i on się patrzy na mnie i mówi, a czemu ty nosisz to, to futerko? Ja właściwie nie wiedziałam, o co mu chodzi. On mówi, no przecież to nie jest twoja skóra, przecież to jest jakiegoś zwierzęcia. Bardzo mnie zaskoczył tym, co powiedział i chyba to był taki pierwszy moment, gdy zaczęłam się nad tym rzeczywiście zastanawiać. Było to dawno temu, od tego, od tego czasu e, wiele się wydarzyło. Ja spotkałam się z wieloma ludźmi i to wszystko sprawiło, że teraz absolutnie nie kupiłabym sobie futra. Co więcej, nie mogę nic na to poradzić, gdy widzę osobę, która wchodzi w prawdziwym futrze, od razu, no od razu, od razu mi się to po prostu, mówiąc najdelikatniej, bardzo nie podoba. Dzisiaj będziemy o tym rozmawiać, a moimi gośćmi są pani Iwona Kossowska. Witam panią.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Pani reprezentuje Stowarzyszenie Empatia, a także Stowarzyszenie Pomocy Królikom. Oprócz pani Iwony Kosowskiej studio obecni są pan Andrzej Pazgan z Vivy Akcji dla Zwierząt. Witam.
Dzień dobry.
Oraz pan Adam Gac, również z Empatii.
Dzień dobry Państwu.
dwudziesty piąty, najbliższa środa. Co będzie, jak będzie wyglądał ten dzień, jeśli idzie o to, co, co państwo, organizacje, które państwo reprezentują, przygotowało?
Znaczy będzie happening yy, pod ulicą, na ulicy Świętej...
Ten, może ja powiem, bo to my organizujemy.
To powiedz, Andrzej.
dwudziestego piątego listopada na rogu Alei Solidarności i Alei Jana Pawła będzie organizowany przez Vivę właśnie oraz Inicjatywę Warszawską Happening. W trakcie tego happeningu planujemy taki spektakl ekspresjonistyczny, jak to nazwaliśmy, który ma obrazować powiązanie produkcji futer naturalnych ze światem mody. Do tego zaplanowaliśmy też akcję informacyjną, jak również jakby taką oprawę muzyczno-rytmiczną. Będzie to o godzinie piętnastej, tak jak powiedziałem, w środę pod sklepem Andrzeja Jedynaka.
Pani Iwona Kossowska.
Tak, planowane jest jeszcze przewiezienie billboardu antyfutrzarskiego, gdyż dysponujemy takim parometrowej długości billboardem na przyczepie samochodowej i on będzie się poruszał po Warszawie, będzie się pokazywał. Na nim znajduje się dosyć drastyczne zdjęcie. Jest to amerykańska modelka, która trzyma w rękach obdartego ze skóry lisa. I napis brzmi: oto reszta pani futra, gdyż nie każdy sobie zdaje sprawę, czym okupione jest piękne futro na kobiecie.
Właśnie to, to jest naszym nadrzędnym celem, pokazanie po prostu ludziom, co, co stoi za tym futrem, które, które się zakłada, ewentualnie którym są obszyte rękawy, czy też kaptur ubrań, które kupujemy w sklepach.
I zaraz o tym powiemy, co stoi za tym futrem, ale przecież słuchają nas nie tylko mieszkańcy Warszawy, tylko wielu innych miast. Jeżeli tam, a może są jeszcze osoby, które chciałyby coś zorganizować, może są osoby, które chciałyby wziąć w czym udział, jeżeli coś jest zorganizowane, to gdzie one mogą znaleźć informacje?
E, zarówno Stowarzyszenie Empatia, jak i Fundacja Viva, Viva przygotowują też akcję ogólnopolską, to znaczy wysłaliśmy już półtora tygodnia temu materiały, ulotki, plakaty do ludzi właśnie w Polsce z różnych miejscowości, z różnych miast, którzy się do nas zgłosili i chcą w swoich, u siebie organizować akcje właśnie sprzeciwu wobec produkcji futer naturalnych.
Mhm.
Także wysłaliśmy materiały informacyjne do wielu miejscowości w Polsce.
Duży, duży jest odzew tego roku, dużo, w wielu miejscowości?
Tak jest, jest z tego co wiem, w, w, w Stowarzyszenie Empatia wysłało do około siedemdziesięciu miast, ale także siedemdziesięciu dziewięciu, dziękuję Andrzej, ale Fundacja Viva chyba podobno miało.
Do siedemdziesięciu dziewięciu. My też do podobnej liczby miast wysłaliśmy materiały.
Także w sumie jakieś sto czterdzieści miejscowości, to jest dość duża liczba, musimy...
Tak, uczestniczyłam też osobiście w wysyłce materiałów, więc potwierdzam. Aczkolwiek ktoś, kto nie dostał materiałów, a chciałby coś zorganizować, to jak najbardziej proszę wejść na nasze strony internetowe. Można sobie wydrukować plakaty, ulotki, nawet w małej ilości. Nawet jeden plakat wystarczy, żeby komuś otworzyć oczy na ten problem, powiesić, czy to w szkole, czy, czy koło Urzędu Miasta. Nie, nie jest to duży nakład finansowy, a na pewno korzyści będą duże.
No, można też znaleźć, jeżeli ktoś się interesuje bliżej, bardzo drastyczne filmy pokazujące, jak w Polsce, nie, i głównie chyba poza Polską, <clears throat> pamiętam taki film, który widziałam, <clears throat> chyba to były obdzierane żywcem jenoty w Chinach.
W Chinach, tak, to straszne.
To prawda, makabryczny film. Zobaczyć. Pan użył sformułowania produkcja futer.
No.
Produkcja. To nie są, bo to tak jak była produkcja pomidorów, produkcja ziemniaków, produkcja kapusty i tak dalej.
Niestety, futra po prostu nie da się od tak wyprodukować, prawda?
Nie rosną na drzewach, dokładnie.
Otóż to, co się kryje za tym słowem produkcja futra?
No za, za słowem produkcja futra kryje się wielkie okrucieństwo, które człowiek zadaje innym żyjącym i czującym istotom. W tym przypadku są to zwierzęta takie jak lisy, norki, szynszyle, jenoty, króliki także. Po prostu przez zwierzęta te unieruchamia się w małych klatkach. Na przykład lisa trzyma się przez całe życie w klatce o wymiarach od sześćdziesięciu centymetrów szerokość i dziewięćdziesiąt centymetrów długość. I ten lis całe swoje krótkie życie, to jest kilka miesięcy, jest zamknięty w tej klatce. Następnie opuszcza tę klatkę tylko wtedy, kiedy po prostu idzie, kiedy, go trzeba, kiedy się go zabija. Wyjmuje się go z klatki, wkłada mu się elektrodę w odbyt, do pyska przystawia się drugą część obwodu, za, załącza się napięcie i po prostu ten, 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 to zwierzę smaży się od wewnątrz. Nie jest to wcale bezbolesna śmierć, ani nie jest to y, szybka. Widziałem film, na którym zabieg trzeba było powtórzyć, ponieważ lis ciągle żył, zwierzę ciągle żyło. Także no jest to po prostu wyobrażalne, niewyobrażalne okrucieństwo yy, za cenę luksusu dla człowieka, za, za cenę luksusowego pro, produktu, od którego, bez którego człowiek się może całkowicie obejść.
Czy tak zabijane są króliki, jak są zabijane? Też tak?
Istnieje w ogóle całe rozporządzenie o warunkach uśmiercania zwierząt.
No.
Jest to rozporządzenie ministra rolnictwa i pokazuje nam, jak konkretne gatunki zwierząt mogą być w sposób legalny uśmiercone. Jest to bardzo drastyczne rozporządzenie i w nim wymienione są między innymi zwierzęta futerkowe, wśród których jest również królik. Aczkolwiek wedle naszego prawa królik to jest nie tylko zwierzę tak zwane futerkowe, ale też i hodowane z przeznaczeniem na mięso.
Mhm.
Więc statystycznie tych królików jest najwięcej zabijanych w Polsce, a i futro, i mięso jest wykorzystywane jednocześnie.
To, to oprócz tak sposobu, o którym pan wspomniał, jak jeszcze zabijane są zwierzęta?
Mhm. Tak, są, są sposoby w, w tym rozporządzeniu są zdefiniowane w paragrafie trzynastym, jest ich dosyć dużo, w zależności od konkretnego gatunku. Na przykład może to być bolec wbijający się w głowę, potem następuje wykrwawienie tego zwierzęcia. W ogóle jest tam duży załącznik numer cztery, który bardzo opisowo tutaj nam definiuje, jak zwierzę można zabić. Może to być podana śmiertelna dawka środka znieczulającego. Porażenie prądem, tak jak kolega już wspomniał. Musi to być prąd o napięciu trzy dziesiąte ampera minimum. Tam są bardzo szczegółowe.
No to ja rozumiem, ja rozumiem, no to ja rozumiem, że te szczegółowe są po to, żeby rzecz się stała szybko i w miarę bezboleśnie.
Mhm.
No, no, no bo po to rozporządzenie, prawda? Ono ma gwarantować jakby humanitarny ubój. No taka jest idea takich rozporządzeń.
No tak, w żadnej,
W ogóle, przepraszam, no proszę Iwona.
tak, w żadnej hodowli nie ma, nie wiem, jakichś tam strażników praw zwierząt, czy, czy nie wiem, czy przy, nawet policji, która sprawdza, czy, czy te um, punkty tutaj rozporządzenia są wdrażane, aczkolwiek nawet gdyby to było wdrażane, to i tak no jak można się zgodzić na tego typu zapisy? Jeszcze dodatkowo chloroform w przypadku szynszyli, dwutlenek węgla i tlenek węgla też wyłącznie w odniesieniu do tak zwanych łasicowatych i szynszyli. Są szczegółowe opisy odnośnie tego, jak komora gazowa powinna wyglądać. No to wszystko brzmi bardzo, no,
No to po prostu jak, jak z, z, z obozy zagłady w, podczas drugiej wojny światowej.
No to takie same dotyczą prawdopodobnie przepisów uboju zwierząt w rzeźni.
No niestety. W ogóle uważamy Stowarzyszenie Empatia, że, że takie stwierdzenie jak humanitarny ubój to jest po prostu oksymoron. To jest coś, co, co się wyklucza. No. Albo, albo się jest humanitarnym, albo się, się zabija zwierzę.
A może ktoś by powiedział humanitarny, to ubój byłby wtedy, gdyby zabijano jednym strzałem.